Daj, daj jej spokój, daj jej spokój, zostaw ją.
Czytaliśmy, czytaliśmy list do Blokiego.
Ona nic złego nie zrobiła.
Ja byłam cała pobita.
Czary, mary, hokus pokus.
Jesteś obiektem eksperymentu.
Nie, ja uciekam.
Blaszka.
Zostaw mnie.
No, co? Nie, stój,
Teraz!
Teraz!
stój, spokojnie.
No.
Łopatą na łeb! Jaka słodka, taka, taki cukierek, no.
Taki ktoś... No zobacz, czy taki, taki ktoś mógł zniszczyć cały dom.
A z panem to się jeszcze policzę.
Do trzech razy sztuka!
Czy ja ci
No teraz to pan przesadził.
Upewnij się, że nie masz kasku na łbie! Ej!
Na łbie.
Uuu.
Ej!
Ej.
Bo inaczej będzie z tobą źle!
No.
Ech, a możecie się odsunąć, bo oni was słyszą.
Ej!
A, no, no to jak myślicie, uda się czy nie? Nie ona?
Tak, e, dzwoniłem do swojego szefostwa w F B I i pani niezgodno.
Tak. Tak.
Dobra, szybko, chodźcie, gonimy ich, gonimy ich.
Łopatą, łopatą ich!
Szybko, gonimy ich. Czekaj, tam do środka, do środka
Łopatą!
Na...
jakoś.
Do środka?
Nie wiem, idę środkiem, zobaczymy, gdzie one poszły. Nie ma ich w środku. Dobra, widzę je, widzę je.
Jak nie ma?
Gdzie?
Y, hej, cześć, witajcie, z tej strony Smolax, jesteśmy na ekstra, ale musimy teraz szybko dogonić ten, niezgodną Emilię.
Gonimy! Power Ranger!
Stójcie!
Stójcie, stać,
Wy!
Pożar
Wy!
stać, stać, stać.
lasu za trzy. Jak się, jak się nie zatrzymacie, będzie pożar lasu.
Nie, dobra, stop, stop, już, już mamy was. Stójcie, stój, Emilia, stój.
Pożar lasu za trzy, dwa, będzie mieć, będzie mieć, będziecie mieć drzewa na sumieniu.
Co to ma znaczyć? Co, co się działo? Co to ma znaczyć? Halo, jakieś wyjaśnienia?
Yy, nie.
Nie!
O co chodzi?
Nie, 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 dobra. To czemu powiedz, dlaczego cię nie ma od dawna i ukrywasz tutaj więźniarkę?
O co chodzi?
Wszystko słyszeliśmy.
Nic wam nie powiem, nic ze mnie nie wyciągniecie.
To jest ta, o której pisali, tak?
Jak to nie?
To jest ta, o której pisali.
Ona, tak.
Ta, co uciekła z więzienia.
Daj, daj jej spokój, daj jej spokój, zostaw ją.
Czytaliśmy, czytaliśmy list do Blokiego.
Ona nic złego nie zrobiła.
Czytaliśmy ten list, który zostawiłaś Blokiemu.
Czytaliśmy list do Blokiego.
Czytaliście moje prywatne rzeczy.
Tak.
No,
Tak.
Znowu.
tak, tak, czytaliśmy je, tak.
Tak.
Ale jej macie dać spokój, ona nic nie zrobiła.
Znaczy pierwszy raz.
Ale ona jest...
E, mieliśmy zgodę sądu.
Ona jest... Ona powinna siedzieć w więzieniu przecież.
Weź coś powiedz w ogóle, czy, czemu, czemu się nie odzywasz, no?
Za nic? Ona nic nie zrobiła.
Bo tak trochę...
Powiedz. No, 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 no.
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 No co?
Od...
Słowa działają nie na twoją niekorzyść. Wszystko jest
Nie, dobra.
kontrolowane.
Czekajcie,
Ja, ja mam
Czemu?
bo my się...
zdjęcia, ja robię zdjęcia. I nagrywam głos.
Ja też nagrywam, ja też nagrywam.
<laughs>
W- witajcie
A.
Cyk.
widzowie, jesteśmy na ekstra i właśnie złapaliśmy więźnia.
Dobra, to ja to wyrzucam.
Za co się, za co ona w ogóle siedzi?
Wiesz, co to jest?
Za co ona siedzi, Emilia?
No właśnie za niewinność, za nic.
Jak to z... Tak, każdy tak mówi.
Wrobili mnie.
W co cię wrobili?
Wrobili ją!
No nie wiem, przyszli...
W niszczenie serwera rzekomo.
Tak.
Aha, no to bez powodu...
Pamiętasz te wszystkie sytuacje o niszczenie domów i w ogóle działek?
No, no pamiętam.
To ty?
A ja nie.
To
To nie
Czyli to ty była.
nie ja!
ona!
Przyszli do mnie jacyś stary, nie wiem, jacyś wie-, znaczy więźniarze, powiedzieli, że to ja zniszczyłam serwer, że mają dowody, że ogólnie wzięli, po, połamali mnie trochę, już mi się wszystko zrosło, jest okej, ale...
No ale jak? No to, czyli to nie ty byłaś?
Wsadzili mnie do Alcatraz, tak! Znaleźli jakieś fałszywe dowody.
Alka... Czekaj, to było te, te takie najcięższe więzienie, co nie?
Ja byłam cała pobita.
Jejku.
Oni mnie głodowali i bili.
My mamy takie więzienie na serwerze?
Ale, czyli to nie byłaś ty na pewno?
To było daleko. Tak. To nie ja.
To czemu cię tam wsadzili? Nie rozumiem.
Bo wzięli kogoś innego, sprowadzili jakieś, nie wiem, znaleźli jakieś fałszywe dowody i po prostu mnie wrobili. To nie byłam ja, tylko po prostu fałszywy, wie- po prostu fałszywe oskarżenia.
No ale to po co się ukrywaliście? Po co te całe uciekanie?
Bo gonili mnie.
No a gdybym wam, gdybym wam tak wybiła do domu i powiedziała, ej, słuchajcie, mam niewinną więźniarkę, musimy ją ukryć, to co byś zrobił?
No, bym ją zadzwonił po policję, że ją zabrali.
No właśnie.
No
Nie mogłam jej,
No to ma
właśnie, a mnie
nie mogłam jej zostać, to
Nie
sens w sumie.
moja siostra.
wiem, nie wiem co...
całą drogę mnie gonili.
Co?
Co?
Nie wiedzieliście?
Twoja siostra?
No tak, no nie widać podobieństwa?
Nie, dobra, doszliśmy do tego już.
Ja myślałem, że to jest jej matka.
Nie, dobra.
Co ja tu robię?
Aż taka stara wygląda? Nie wiem.
Do, chciałeś pójść z nami.
No chciałem, ale ja nie wiedziałem, że tu jakiś więźniów gonimy. Ja myślałem, że idziemy tego, do sklepu po bułki, a ty mnie wciągnąłeś jakieś śledztwo.
Jakie półki?
Jakie bułki?
No przecież dobrze widziałeś, w jakich jesteśmy strojach. Jesteśmy detektywami.
Przecież cię przepytywaliśmy.
Ja myślałem, że jesteście Jedi. Po tym tego fatuchu.
<laughs> Jezu, żadne dedaj.
Jedi.
To to, nie wiem, nie możecie teraz wrócić do domu jakoś z nami? Jakoś to wyjaśnimy ze wszystkimi.
Tam wszędzie chodzi policja, nie możemy tak wrócić.
Oni nadal mnie gonią.
No to możemy pójść do jakiegoś głównego dowodzącego policji i to wyjaśnimy. Mogę sam na własną rękę wszystko wyjaśnić.
Ale oni mają twarde dowody, ty im tego nie wmówisz.
No jeśli jesteś niewinna, no to te twarde dowody.
Stara, ja tu zarządzam tym całym serwerem, ja to ich tak porobię, że oni już nic nie powiedzą.
Ja, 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 chciałbyś, chciałbyś. Nie zapominaj, kto tu jest głównodowodzącym detektywem.
Zobaczymy? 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 No.
Przepraszam bardzo, ale ja tu jestem głównodowodzącym detektywem, nie ty.
Ale ja tu wpływam na ten serwer cały.
Ty?
E, przepraszam, przepraszam, bo ja chciałem zadać pytanie.
No. Patrzcie. Je jeśli, ch jeśli chcę, to mogę nawet zrobić, że blaszka zniknie.
Ja też potrafię, pato.
No, pokaż, pokaż, no.
Dobra, już patrzysz, to...
E, dlaczego na mnie? Dlaczego ja?
<laughs> Czary, mary,
E?
Jesteś obiektem eksperymentu.
hokus pokus, blaszka.
Nie, ja uciekam.
No, co?
Zostaw mnie.
Co?
Jak ty...
Oj.
Przywróć go.
Co, co ona z nim zrobiła?
Niknęła go.
Ja, ja też tak potrafię, no i co?
No to tak nie działa.
Wr- przywróć go.
Uciekamy, póki... Chodź.
Nie, stójcie, stój, stop.
Ej!
Y
Przywróć go szybko.
Dobra.
Przywracaj go.
Chowaj się za drzewem, tam nas nie zobaczy.
O, jest tu!
Łopatą na łeb! E!
Ej! Blasz...
Stop.
Blaszka.
Gdzie ty byłeś?
Nie wiem, pamiętam, że była akcja gonili na Zindzę i miałem ich przywalić łopatą i
Co?
Eee, wszystko w normie.
znalazłem się tu.
Ej, uciekły!
Nie, tu są, za drzewem.
<laughs>
<laughs> Jezu. Nie, dobra, to ja wam oferuję pomoc. Mogę wam zaoferować pomoc. Normalnie wracamy do wioski, idziemy do jakiegoś policjanta. Nie wiem, najlepiej do jakiegoś głównodowodzącego lub coś, oddziału jakiegoś czy coś i wyjaśnimy to.
Dobra, ale jak, jak nie będą słuchać i ją po prostu wezmą, to będzie twoja wina.
Dobra. To ja wtedy zapłacę?
Emilia, przecież za niedługo ma być ślub!
Właśnie, za niedługo ma być twój ślub i Blokiego.
No, za niedługo ma być ślub i chcę, żeby moja siostra była obecna na nim.
To ty się mężysz?
No i będzie.
No.
To ty się męczysz?
Nie, nie zdążyliśmy porozmawiać.
No to fajnie, że nie
Jeśli, jeśli ją wsadzą,
Jak siostra z siostrą.
mogę zatrzymać przy...
e, obiecuję, że jeśli ją wsadzą do więzienia, zapłacę za nią każdą kaucję.
Będziesz mieć szwagra.
Nieważne, nawet jakby to miało być milion staków bloków diamentów, to zapłacę.
Nie stać się.
No wiem, ale to wtedy wezmę pożyczkę u Matiego.
Nie stać nas. Okej.
Okej? Dobra.
No.
E, to, to wracamy powoli do domu, chodźcie.
Słuchaj, my tutaj zaraz z roli detektywów musimy się teraz przerodzić w influencerów. Zaraz ślub.
Ale to jeszcze trochę, jeszcze trochę. Napiszcie komentarz, zaraz ślub, to przypnę wam serduszko, bo za niedługo robimy ślub Blackiego i Emilii. Wszystko organizujemy solą, co nie?
Dun, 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 dun.
Dokładnie. Dobra, to widzimy się w wiosce. Mamy dla was mega informację, bo...
Otóż będziecie mogli dołączyć na ekstrę!
A żeby to zrobić, musicie wbić na grupę Pimpki Smolaxa, której link jest w opisie. Tam będzie post, w którym będzie pisać, że tu jest rekrutacja, tu macie pisać dlaczego i tak dalej. Tam wszystko będzie wyjaśnione. Możecie zalajkować odcinek, napisać komentarz pod odcinkiem i zalajkować fanpage'a, tak o. Dobra, chodźcie, jesteśmy już niedaleko. Ej, czyli to jesteś niezgodna, tak?
No tak, nie pamiętasz mnie?
No, ale nie miałem pewności. No, to, no przepraszam.
Przecież sam krzyczałeś, ej, to niezgodna.
No tak, ale wolałem się teraz upewnić i ją zapytać.
No dobra, dobra.
A tak w ogóle chcesz niezgodna, Emil, jakiś komentarz do serduszkowania?
Idziemy.
Mm.
Eee, no, no.
Tak, tak, tak osobno mam.
Więźniarka.
Więźniarka, dobra. E, komentarz więźniarka to niezgodna wam serduszkuje, a komentarz niewinna i Emilia wam serduszkuje. Dobra, lecimy dalej. Chcecie też jakiś? Może tak, tak ten?
Ja chcę.
Dobra.
Najważniejsza zasada. Nie konfidencimy.
Czyli komentarz nie konfidencimy, nie konfidencimy, to, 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 ale wam przyjdzie na serduszka.
Nie konfidencimy. Brawo.
A ty, Blaszka, chcesz?
E, tak, ja poproszę e, don't be confident.
Don't be confident, to Blaszka wam yy, przypina serduszko.
To, co to takie zagramaniczne, przepraszam bardzo.
Ogólnie to trzy tysiące łapek to kolejny odcinek. I, a teraz lecimy do Matiego. Bo słyszałem ogólnie, że Mati to jest właśnie jeden z policjantów i tylko musimy do niego bić.
Tururu, tu, tu, tururu.
Puk, puk, halo?
Halo, proszę.
Dzień dobry, F B I.
E, możemy wejść?
No tak, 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 tak.
O kurde, my się to zmieścimy?
Tak, zmieścimy się
E,
To my poczekamy na dworze, poczekamy.
spokojnie.
No tak.
Nie, zapraszam.
Poczekamy, poczekamy.
Nie, nie.
nie, dobra, nie, może lepiej niech
Ja zostanę na dworze.
Nie, bo
poczekają.
Nie.
jeszcze jest pink kolą.
Nie, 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 dobra, ale
Ja cię muszę pilnować. Nie
E,
jak coś to se...
uciekniemy.
Nie uciekniecie?
Nie.
Na pewno?
Tak.
Dobra, dobra.
Zmieścimy się po spokojnie.
Nie, nie, dobra,
Ko-
Chodź, niezgodna, niezgodna.
ale, ale o co chodzi?
dobra, nie, nie, bo jeszcze, jeszcze je zamknie.
Co wy, co wy ślub chcecie?
Dobra, nie, o... Czekaj.
Ślub, e, ten, ten pan
Dobrze trafiliśmy, bo tutaj pisze zakład ślubny. Ej,
E,
i ten pan chcą razem być ślub brać.
patrz. Ej, o, bo dobrze trafiliśmy, to
<laughs>
Czekaj, bo ślub wam ustalam.
jest zakład.
Oni chcą brać ślub razem.
Nie chcę, nie, nie chcę żadnego ślubu. Dobra.
Ten, ten Blaszka i tutaj Smolax. Oni razem.
Mati, bo ty byłeś albo jesteś policjantem, bo teraz już nie wiem.
no, jakby to powiedzieć.
A, dobra, czyli, czyli jesteś, dobra, rozumiem, rozumiem.
Ej, ale miało być nie konfidencimy! Co to ma być?
Ale musimy, żeby wszystko się wyjaśniło.
Jakby to powiedzieć, ja jestem tutaj incognito.
O nie, co to za...
A, incognito, dobra, incognito.
Koguto.
No bo my mamy sprawę ogólnie, bo pamiętasz, co ostatnio był takie ogłoszenie, że jakaś taki więź zbiegł i tak dalej, nie?
No tak.
Co?
No, no to właśnie, yy, no to
Łopatą na niego jakby co.
Ja cię widzę.
my, my mamy te,
Nie widzisz mnie, jestem
Nic nie widzisz.
my, my mamy tego więźnia.
ninją.
Jak, jak to macie ją?
Co?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Okazało się, że ona jest niewinna i ja całym sobą obiecuję, że ona jest niewinna.
Teraz? Teraz? Teraz?
Jeszcze?
Ale no wszystkie dowody wskazywały na nią, także...
No ale nie.
Ale trzeba ją zamknąć, musimy.
Teraz?
Nie, nie, serio, nie musisz.
No muszę.
Jeszcze czekaj.
Ja ci mówię, ona jest, ona jest niewinna.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Teraz!
Nie, stój, stój, spokojnie.
Teraz! Łopatą na łeb!
No! No, halo, bo zaraz ciebie wsadzę do więzienia za napad na funkcjonariusza.
O kurde, y...
Eee, druga próba!
O nie, on ma ten, on ma zbroję, przecież blaszka.
Coś nie działa. Dobra, nie było mnie tu.
Okej.
<laughs> No, no to... Ola, wytłumacz mu, no powiedz, że obiecujemy, że ona była niewinna.
A o co chodzi? Dobra, powiedzcie mi wszystko, co wiecie.
Słuchaj, panie, sprawa jest taka, nie? Po pierwsze, co to znaczy niewinność?
Eee, że się tego nie zrobiło.
Dokładnie, taka jest właśnie ta więźniarka.
Tak, tak.
Dziękuję, do widzenia, wygrałam.
Ale jak to wszystkie dowody wskazują, wskazują na nią?
Ale to były podstawione dowody.
A
Ktoś zapłacił, żeby je podstawić.
No to kto to zrobił?
No nie mamy pojęcia, ale to nie była ona.
panie, czy ja wyglądam na konfidenta? Nie, dokładnie.
Hmm.
A więc nie wiem, kto to zrobił i mnie to nie obchodzi. Wiem tylko jedno. Ona jest niewinna.
No to weź teraz y, przekonaj F B I, K G B i inne służby.
To jest twoje zadanie.
Dokładnie.
Patrz.
To będzie
Ej, cho chodź
A
trudne, ale...
niezgodna, chodź.
wiesz co ja inaczej zrobię z twoim interesem ślubnym?
Nie bój się, chodź, chodź.
Ja, ja idę z nią.
Dobra, patrz, to jest ona.
Wiesz co, inaczej, słuchaj. Słuchaj, robimy tak, nie?
Widzisz? Patrz, czy takie coś by mogło zniszczyć domki?
Jeśli, jeśli takie coś, ale powiedziałeś o niej.
No bo patrz, no patrz, jak ona jest niewinna.
Taki ktoś.
Taki ktoś.
Jaka słodka, taka, taki cukierek, no.
No zobacz, czy taki, taki ktoś mógł zniszczyć cały dom.
A z panem to się jeszcze policzę.
Mnie to nie ma przecież, halo.
E, idź, Blaszka, lepiej uciekaj.
Do okna idź. Słuchaj, robimy tak. Jeśli ty chcesz zaszkodzić mi, nie? To ja zaszkodzę temu całemu twojemu zakładowi ślubnemu.
Mam takie trzynaście.
Co?
No to wszystkie trzynaście złe rekomendacje i wiesz, tutaj ta pani, ta pani niedługo bierze ślub.
Idź, Blaszka.
Wiesz, jak może was obsmarować.
Cii.
Dobra, dobra.
Nie widzi mnie.
Oj, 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 oj.
Nie widzi mnie.
Więc albo pracujesz po, po mojej myśli,
Nie widzisz mnie.
Cii.
albo bye bye.
Hmm. Muszę o tym pomyśleć i to dłużej.
Ki, czy ja
Do trzech razy sztuka!
No teraz to pan przesadził.
O nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj!
<laughs> Nie.
Blaszka, nie! Zostaw go!
Proszę pana, proszę pana, nie, panie, proszę, nie, spokojnie.
Co to za policja?
On tak zawsze ma. To on ma takie odzwyczajenie, bo ostatnio ninja go napadły i no.
E, że kto?
No ninja go napadły, no mu musi pan zrozumieć.
Hmm, no dobra, słyszałem o samurajach, to ninjach też słyszałem, także...
No właśnie. No, no to jak, uda się ją uniewinnić, czy nie?
Dobra, Marek, słuchaj, od dzisiaj jesteś Marek, dogadujemy się czy nie? Deal?
E, dobra,
Szepnę tu i tam
A to jest pan
niech będzie deal.
o twoim biznesie.
policjant, nie możemy tak do niego mówić, to z szacunku trzeba.
Cicho, cicho. Dobra, słuchaj, um, my tutaj równie wiadomo, ja też mam swój biznes, nie? Takie generalnie, więc...
No mamo, jak ty możesz mnie uczyć braku szacunku?
Cicho!
Eee.
Mamy tutaj biznes, także wiesz, Marek, myślę, że się dogadamy. Także um, jeśli, we, jeśli mi pomożesz, to
Uważaj.
Nie widzę mnie.
wiesz, tam się szepnę tu i tam o twoim biznesiku, więc jak?
Myśli, no.
No dobra, spróbuję, ale...
Deal?
Będzie trudne. O,
No Marek, ty nie dasz rady.
o czekaj.
Nie!
Jestem arbuzem!
<laughs>
Co sobie zrobił?
<laughs> Nie udało się, bo arbuz możesz tylko, nie możesz tak posadzić po prostu, blaszka.
Da się, tylko na trawie, nie na lodzie.
Spływaj! Dobrze.
No to jak?
Boże.
Mógłbyś teraz jakiś telefon wykonać, zapytać?
No mógłbym, tylko musiałbym iść najpierw do swojego domu.
No to pójdziesz, Marek, do domu, wyluzujesz się,
Gdzie masz dom?
Tam.
wypijesz kawkę. Może jedną, może dwie, nie przeczę.
Nie pijam kawy.
No, no dobra, to...
To wypijesz soczek, może jeden, może dwa.
Dobra, to robimy tak. Nie, czekaj, czekaj, Ola.
Ale dzwonisz tam, nie? I mówisz, siema, ona jest niewinna, szukajcie dalej.
O, to może zrobimy deala, to jak ten. Jak ty ją uniewinnisz, to ja y, to pozwolę ci dać komentarz do serduszkowania, co ty na to?
No dobra.
Stary fame na dzielni normalnie, nie?
Dobra, to, to jaki chcesz, no? No, no, dawaj, dawaj. Już mam takiego fejma.
Blaszka w więzieniu.
Ta
Co?
Dobra.
łódką!
Komentarz Blaszka w więzieniu, to y,
E,
Spływamy.
wypinamy wam serduszko.
pływamy stąd!
Adios, Marek.
Dobra, to mógłbyś teraz tam pójść do domu, my tutaj poczekamy chwilę i powiesz nam, jaki jest werdykt?
No dobra, mogę na chwilę, mogę stąd nawet wykonać telefon. Czekajcie chwilę.
A, no dobra. Jak myślicie, uda się? Zgodna, Emilia.
Może się uda.
E, no, też mam taką nadzieję.
Oby się udało.
Kurde.
Słuchajcie, ja wam mówię, się udaje, się z nim dogadałam, nie, to jestem bizneswoman i w ogóle wszystko w jednym full pakiet.
Ale jak się nie uda, to co?
Uda się,
Ja tam nie chcę
Ej,
Smolax, ja mam
uda się!
wracać.
pytanie, czy ty mi wpakowałeś do więzienia właśnie?
Blaszka, na przyszłość,
Nie, coś ty.
A.
Paweł, nie?
Jak coś, to sam się
No.
Jak, jak chcesz kiedyś walnąć w łeb, to
wpakowałeś.
Ta.
upewnij się, że ta osoba nie ma kasku na głowie.
Wszystko
Pamiętaj, wali się
A.
słyszę!
w, w potylicę, czy jakoś tak.
Yy, ale świetna jest ta nowa piosenka.
Dzień dobry.
Upewnij się, że nie masz kasku na łbie. Ej,
Na łbie,
Uuu.
ej, bo inaczej będzie z tobą
ej. No.
Eee, a możecie się odsunąć, bo oni was słyszą.
źle. Ej.
A, dobra, to chodźmy na dół.
A kto?
No, on rozmawia z tym F B I i open up, czy coś tam.
A, dobra.
No to jak myślicie, uda się, czy nie?
Uda się, ja ci mówię, mówię ci, będzie, będzie dobrze.
Jest takie, wiesz, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Może się udać, ale może się też nie udać.
Uda
Ja nie chcę wracać do
Nie.
się, mówię ci,
Alcatraz.
Dobra, poczekajcie tutaj chwilę.
naprawdę jestem, jestem detektywem, jestem kucharzem, jestem
Jak coś, to y, ucieknę z tobą.
Dobra.
rybarzem, jestem influencerem.
trzy tysiące łapek to kolejny odcinek, a tutaj macie teraz trzy fanarty. Pyk pierwszy fanart, pyk drugi i pyk trzeci. Jest, dziękuję wam za wszystkie fanarty. Jeśli chcecie, żeby wasz fanart pojawił się na odcinku, wbijajcie na grupę Pimpki Smolaxa, link w opisie. No to co, co, co tam mówiliście?
Jestem podróżnikiem, jestem matką, jestem bizneswoman, po prostu jestem wszystkim
Flaszkę.
Kim ty jesteś?
jednym. Wszystkim!
Ej, ja to mówiłam.
Powiedz, kim ty jesteś.
Ej.
Ehem.
Ej, siema.
O!
O, o, o. E, e.
O, jest, y, tak?
Będą się bić! O, policjant.
Y, czekaj, ustawcie się, ustawcie się jakoś. Y, no, tak?
Dobra, zadzwoń.
Baczność!
Dobra. Co my w harcerstwie?
Wojskowym też byłam.
No nie wiem, ale boimy się werdyktu. Zostanie ona uniewinniona?
E, tak, e, dzwoniłem do swojego szefostwa w F B I i pani niezgodno
Tak. Tak.
Tak?
jest pani uniewinniona.
Jest!
Tak!
Jest!
No widzisz, kurde, trochę wiary we mnie jest.
Udało się! Udało się!
No daj pyska.
Juhu!
Jest!
Daj pyska.
Jest!
E.
Ła.
Ojo!
Uuu,
<laughs>
Uuu.
buziaka dostał. Ej, ale, ale serio, ten policjanta.
O.
Dobra, e, także teraz może ten komentarz do serduszkowania sobie zażyczyć.
No nie maruj. Kto? Ale przecież on już miał, dał wcześniej, wcześniej dał.
On! Komentarz. Jak to? A, blaszka do więzienia, dobra.
No, tak.
Jezus.
Nie, dobra, to my dziękujemy panu i w sumie...
Ten Nightheimer, ile ja już mam lat?
Wiecie, w razie czego byśmy blaszkę wepchnęli zamiast niezgody, nikt by się nie
Czekaj, co?
No, w sumie to
Co?
zorientował.
prawda. Yy, o,
Przefarbowalibyśmy cię na, na blond i nikt by się nie skapnął.
Co?
tak, tak. I okulary zabrali, to było git w sumie.
Co?
Hmm.
Dobra,
Dobra,
Ja, jakie
to...
idziemy teraz imprezę chyba robić, nie?
okulary?
E, no to im, my imprezę sobie już zrobimy poza nagraniem, więc ja wam dziękuję za oglądanie. E, dzisiaj ze mną na odcinku była
Dziewczyny, mam barszczyk.
Podziel na cztery.
Niezgodna, Ola,
Cześć.
Siema!
Emilia, Mati
Ej.
Yo.
i Blaszka.
Hejo!
Ja dziękuję wam za oglądanie. trzy tysiące łapek to kolejny odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Nie bij się, Blaszka!